Majker, psychopato ty! Majker jest twój. Jest twój. No, brawo, Majker! Już chłop zarobił 1600 golda, dobra. No to nieźle. Majker tam normalnie jak na Hawajach będzie. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, a już, moi drodzy, niesamowite materiale. Do wygrania nasz drogi widz będzie miał naprawdę sporo goldzisza. Jest z nami dzisiaj Majker, siemanko.
Siemanko.
Cześć, cześć. Słuchajcie, moi drodzy, za każdego fraga Majker dostaje 100 goldisza, za każdego doda minus 50 golda. Liczcie, ile tutaj dostanie, słuchajcie, suby, łapki i lecimy. Okej.
No już mam pierwszego.
Nie, no ale ty jesteś mocny. Chłopaku, jeszcze nam idzie. W ogóle gramy na goldy, widzowie. Więc pozdrawiam. Ej, masz asystę. Ulala. Szkoda, <laughs> szkoda, że za asystę nic nie ma, nie? Chłop tam leci. O, ale dostał tapa.
Oj, obity.
I ZK last. Możesz sobie... Ojejku. Dobry fleszyk.
Oj, mam biało.
Dobry fleszyk. Słuchajcie, moi drodzy, słuchajcie. Ostatnio kupiłem skina do Maka. Pogram sobie teraz Makiem w drugiej rundzie. Jesteśmy na turnieju, jak pewnie widzicie, a to wszystko dlatego, moi drodzy, że nie mogliśmy z Majkerem wystartować meczu duo, bo Majker jeszcze nie ma rangi, co nie? <laughs>
No niestety nie mam. Ale spokojnie, zaraz, za niedługo będę ją miał.
O, to będziemy mogli zagrać.
Oj, oj, oj.
Pod B coś skrócili. Ej, zabili cię! O lol!
Nie spodziewałem się. Wychodzę sobie i nagle puch, pestka.
No, ja właśnie tutaj z kolegą się biję. Jezus Maria.
Nice.
Matko jedyna, matko jedyna.
Chłop chciał mi zakosić siemkę, widziałeś go?
Mhm.
Co za gość? Dobra, siema. Majker, słuchaj, od kiedy jesteś wspierającym? Bo ja sięgam pamięcią, że to jest mega długi okres czasu.
Jak dobrze pamiętam, 8 miesięcy.
8 miesięcy, słuchajcie. No niektórzy no nie wytrzymują presji na sprawdzianie, który trwa godzinę. A Majker wytrzymał presję, jest już 8 miesięcy wspierającym. Oj. Jeden za mało dla ciebie. Uważam, że jeden to dla ciebie za mało.
No. Czy zobaczy za chwilę. Ktoś tutaj ogląda naszego drugiego.
Fajnie. Dobra.
Chłop plecy ma. Ale chłop celowany jest. Dajesz. Oj, dwóch ma, dwóch ma.
Dwóch na plecach, tak?
No. Dół i góra.
Ta. Dobra.
Nice. Chyba w pałace poszedł.
Ta. Co? Trzeba dostałem biało, halo.
Ten wypadł przez okno.
Okej.
Dobra, zbieram paczkę i lecę. A w ogóle, taka ciekawostka dla tutaj sympatyków Habi Składu. No, moi drodzy, o, za niedługo koniec sezonu. Warto poszukać drużynki, a szczególnie jeśli macie, moi drodzy, wolną piąteczkę, tak mogę powiedzieć, no to zapraszamy do Habi Składu. Ogólnie dzisiaj teoretycznie startujemy chyba jakieś mecze, z tego co tam widziałem, Nudzierka pisała.
Tak jest. Gdzieś w godzinach nocnych. No i nice.
XD. Ale tutaj chłop kręci 9-0. Byniu, słuchaj, to ty powinieneś tak strzelać, a nie ja.
Chłopie, ty się zastanów.
Chodź, ja ci pomogę, czekaj. Co ty masz za broń, Byniu? P90?
P90. No oczywiście, że tak.
Dobra, jak Habi Skład, tylko P90 widzowie chyba. Leży. A, party. Są twoi. <laughs> Z czego ci najlepiej gra? Ja się tutaj wrzucę.
No to wal.
Okej, dobra. To trzymaj, jestem tutaj. Trzymaj bardzo, bardzo cię proszę. A ja sobie w takim razie wezmę zwykłą AWP.
Dzięki.
Chcesz może jakiegoś boosta na śmietniku? To gościa na midzie sobie zdejmiesz. A tutaj dla mojego widza to chcę jak najlepiej.
Dobra.
No wiecie widzowie, żeby jak najwięcej kasiorki wygrał, jak najwięcej golisza zgarnął. Jak na przykład na GG Standoff, no. Bo tam też jest grubo. Okej.
Oj, oj, oj.
Ej, ej, bez raszowali. Ty, chodź.
Nie, mi...
Jak mówisz, że mid, jeszcze jeden, znaczy dwóch od B w ogóle idzie. Ogólnie mogę zaraz dać ci boosta tego samego. Chodź, chodź dam ci boosta, co? A. Zrobimy tak. Ja pójdę na rampę, a ty będziesz siedział w domku i tylko będziesz wyjmował typów, okej?
No dobra.
Tylko musisz uważać. O, idą, idą, idą. Czekaj. Ja wychylę. Leży. Tu jeszcze jeden jest. Dawaj. Słuchaj. Musi być twój. Uj, on idzie. Uff. Chyba case'y. I dorsy.
No jestem, jestem, jestem.
Leży. Ej.
A i z mida był. Chłop.
Okej.
Mid.
Leży.
No i też jestem.
Wiem, dorki. Nice.
Ja właśnie w niego byłem celowany, ale ten z kucka szedł.
Kurczę, na kucaka. To lipna sprawa, kurczę.
Mhm. On będzie chyba szedł z respa Terra.
Tak mówisz?
No.
A jednego zabiłem, to wiesz.
No idzie, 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 idzie.
No dobrze, niech tutaj przyjdzie. Zapraszam do tańca.
Terra tam.
Myślisz, że się uda? Dobra. Ej, słuchaj, jest 2-4, a ja robię 15-2.
I 15-2.
Majker, gdzie jesteś?
Ja?
No, dobra, Majker, trzymaj tego wala, mój przyjacielu serdeczny. Widzowie zastanawiacie, dlaczego jestem bez skinów i tam niektórzy pisali. Słuchajcie, bo to jest nowe konto, na którym grałem z widzami i oczywiście w Habi Składzie. Dlatego też, moi drodzy, jest tutaj mało skinów, naprawdę mało skinów. Majker, musisz tam, musisz działać, Byniu. Jeszcze side jeden gra i plecy. Brawo, Majker! W końcu. Jak się odkuł, chłop.
<laughs> Pójdę po pakę, może coś tam zrobię. Ale chłop tam pilnuje tej paki.
Słuchaj, no to ja idę ci pomóc. Ja idę ten aparty i elo. Ej, chodźmy na B, co?
No właśnie idę na B.
Dobra, chodź, chodź. To będzie twoja runda, Byniu. Dawaj, chodź, plantuj, plantuj.
Jest!
A.
Aha.
Dobra, zdążę. Gdzie ta paka? Tutaj gdzieś.
Tam za ścianą.
Okej.
<laughs> Nie. Bo ja byłem za ścianą i chłop mnie tam zdjął. Tam już dobrze nie pamiętam, ale pamiętam, że tam mówiłeś o tym, że gra tam wolno wczytuje. Na przykład jestem za ścianą, a tam pokazuje, że jestem ten.
Tak.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Idą.
Jest od tego. Od A. Tak, tak mówiłem, jejku. To mało ma. Moja godujesz jest twój gość na B. Po lewej, Maker, lewo, lewo. Nice try, kurka wodna.
Spokojnie. Jak nie teraz, to kiedyś indziej.
Dobra, Majker, zwiększam stawkę. 200 golda za fraga. Jezus Maria! Tylko zwiększam stawkę, chłop robi fraga, nie?
Pozdro.
Jest za side'em. Do lewej, tutaj do lewej jest, no. Dawaj go! Karamba.
Aj.
Słuchaj, no następny to jest już twój.
Gdzie on jest? Nie, tu go nie ma.
A ty, Majker, ogólnie długo grasz standoffa?
No od bodajże pamiętam dobrze, jak wyszedł pierwszy sezon. Później tam była mała przerwa i wiesz, lepszy sprzęt zbierałem.
Słuchajcie. Czemuż to? A, okej. Majker, pamiętaj, jak cię zabiję, to minus 50 dostajesz. Musisz o tym myśleć.
Spokojnie. On chyba poszedł.
On w apartach pewnie cały czas siedzi, tak mi się wydaje.
No.
Słuchaj, no to jak grasz od pierwszego sezonu, no to jaką rangę miałeś może najwyższą, tutaj pewnie widzowie chcieliby się dowiedzieć.
Oj, już nie pamiętam. Dawno nie patrzałem. <laughs>
Nie no, ale też widziałem ostatnio, że całkiem, całkiem dobrze ci... Znaczy, no sorry, przepraszam, ty mi też mówiłeś, tak, że dostajesz Golda 3 po kalibracji, nie?
On co? Za wódką.
Leży dorsy.
Nice.
Leży CT. Kurka wodna, ale ja w tym meczu cisnę. Majker jest twój. Jest twój. Ma, brawo Majker! Ej, mid idzie. O, to idzie od mida. Dorsy. Nie, CT idzie. Nie, dorsy jest. Majker, psychopato ty! Spytałem się ciebie, czy lubisz grać w dzień?
Tak.
A dlaczego lubisz grać w dzień? Weź tu uargumentuj.
Bo wtedy nie jestem zmęczony. No w sumie nie jestem bardziej zmęczony i bardziej się skupiam.
A, okej. A tak, twoja ulubiona godzina do gry, pora do gry, na przykład wolne dni, jakaś niedzielka, sobota, to jaka jest?
Każda.
Ale no taka, wiesz, 13, 15...
Nie. Taka 12, 13, 15. Na pewno nie rano, takie od 12 scenie.
Oj. Majker, psychopato! Fleszuje shorta.
Aj. Dwóch, dwóch, jeden obity jest mocno.
Aha.
Tamten powinien być obity. Aby tu 25.
Proszę bardzo. A, po nim będzie.
Powinien być po nim, bo ja, nie, a nie, jednak nie.
Dobra. Proszę bardzo. Ale słuchaj, no 12, 15, znaczy 12, 15, coś takiego. A wasza, drodzy widzowie, napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona godzina do gry w wolne dni od szkoły, gdzie oczywiście nie musicie się stresować, że no za 5 minut będziecie mieć egzamin.
Mhm.
A w ogóle ty, Majker, jak tam ocenki wszystkie zdane? Wszystko ok?
No tak, wszystko okej, wszystko okej. Tam jeszcze będę poprawił z historii, żeby wszystko było git.
O, jak widzicie widzowie, no każdy jest taki sam, każdy poprawia i tak dalej, nie ma, że ktoś jest gorszy. Każdy ma podobną historię, można by rzec.
No tak.
A szczególnie w szkole.
Niektórzy idzie im dobrze w szkole, niektórym źle.
Minus 90. Minus 90 na B jest, na domku.
A ja mam biało.
Ta, widzę właśnie, ja też dostałem, patrzyłem na ciebie. Tam w sajdzie masz wala, że na B sajdzie. <gasps> Nie wierzę, Majker!
Jeszcze.
Ty się tak podjarałeś tym fragiem, <laughs> że nie słyszałeś gościa na CT.
Właśnie ogólnie go w ogóle nie słyszałem, ogólnie go słyszałem, jak strzelił, nie?
Majker w Habi Składzie. Jak w ogóle sobie ten Habi Skład radzi twoim zdaniem na CW?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, tylko jeszcze aktywność do CW taka taka no, mechowa troszkę. Jak chce się pograć w CW, to nie ma graczy.
No tak, no akurat teraz jest taki okres poprawienia ocen, więc trochę też lipnie, nie?
No a jak będą wakacje, to pewnie każdy będzie grał, no.
No dokładnie, dlatego was też widzowie zapraszamy do tego, żebyście zostali wspierającymi i wbijali do Habi Składu.
Leży?
Mnie tylko ciekawi, czy twórcy dodadzą coś na lato.
Tak, no ja powiem ci tak. Jest taka możliwość.
Aha, minus 53 jest.
Okej. Torsy, tak?
No, a jesteś sam hub jak coś.
No wiem.
No niestety nasz kolega, no, że
Nasz kolega po prostu postanowił sobie, no, odejść.
pójść spać. Aha, nas jest trzech tak by the way.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
No to będzie lipna sprawa. Będzie ciężko to teraz ugrać, ale postaramy się, żeby to wygrać.
Ja nie wyrzucam graczy pod takim względem, że wtedy się dużo punktów traci na turku.
Tak mówisz?
Mhm.
Ja zazwyczaj no nie wyrzucam graczy, no bo już nie wiem kiedy nie wyrzucę, znaczy nie wiem kiedy ostatni raz.
My nieraz wyrzucaliśmy graczy, no to wtedy dostało się więcej na minusie.
Tak? Ło.
A jak gracze sami wychodzili, to wtedy jest więcej.
Na plus.
Mhm.
A jak ty ich wyrzucasz, to jest więcej na minus, tak?
Tak.
A party?
Leży.
A party, lol. A psy cały czas. Minus 15.
A, minus 20.
Już chłop zarobił 1600 golda, dobra. No to nieźle. Majker tam normalnie jak na Hawajach będzie.
Polska górą.
No. A poszli, B poszli.
Aj, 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 aj. Tak, idź na bez stary, bo tam, no a to już nikogo nie będzie. Oni dopiero tak jakby w site chyba mi pewnie wchodzą, już są pewnie na case'ach czy coś. Na dorsach może coś być. Dorki. Gdzieś tutaj blisko, albo... To paka była. Jak co? Nice, Majker, brawo. Case'y. GG, kurczę, jak to mówią.
No, GG.
GG. Patrz, zostaliśmy ostatni na placu boju.
No trzy. Tam chciałem Palaka wyciągnąć, tam go lekko podpalić, ale niestety AWP no, nie zdjął.
No cię zdjął. No a cóż, słuchajcie, waszym zadaniem w komentarzach jest podliczyć, ile Majker dostał golda. Mam nadzieję, że każdy odpowie trafnie.
Może chociaż stuwa będzie.
A ja wam dziękuję, dziękuję ci, Majker. Trzymajcie się i hejka.
Do zobaczenia.